Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Beyond Two Souls. Ja jestem Yuno i znów kierujemy małą Jodie, która ogląda anime w dodatku, więc jest fajnie dla odmiany. Na razie wygląda, że nudy na pudy, co? Mała. Pytanie, co ja mogę zrobić? Pomęczymy Nathana? O, zmęczona?
Nathan, jestem zmęczona.
Czym niby?
Możemy już iść?
O rany. Jest już tak późno? <laughs> Przepraszam, byłem totalnie pochłonięty pracą.
Rozdział nazywa się Nocna sesja i w sumie
Wiem, że jesteś zmęczona. Hej, dziś rano kupiłem ci książkę. To teraz wskakuj do łóżka, a ja ci ją poczytam.
Tak, proszę.
myślałam, że może co innego będzie, więc...
Zostawiłem ją w drugim pokoju. Może ją przyniesiesz? Ja w tym czasie dokończę pracę i będziemy mogli iść, okej?
A co, schowały się, że będę musiała szukać jej przez pół odcinka?
Jasna sprawa.
To jest do niego dość podobne. Cholera, znowu nie sprawdziłam, czy to się nagrywa. Tak, nagrywa się, bo dlaczego miałoby się nie nagrywać? Zaraz pójdziemy do pokoju obok. Ale najpierw jeszcze może się tu rozejrzę. Czy jest tutaj coś ciekawego? A, mogę Aidanem kierować? A, no mogę, ale nie będę na przykład w telewizorze kamerać, bo po co miałabym to robić? Jeszcze wyjdzie, że Aidan jest zbyt, wiecie, pobudzony i będą go tam leczyć, sprawdzać czy coś. Co jest mała? Włącz te światło, no przecież tu jest włącznik. No.
Dobra. Gdzie położył książkę?
To nie może być aż tak skomplikowane.
Przestań, Aiden. To nieśmieszne.
Pytanie, czy to on robi? Dobra, tu widzę jakieś kolorowe książki, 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 albo i nie książki. Nie wiem, tu jakaś różowiutka, może to ta?
Aiden, to jesteś ty, prawda?
No, dobre pytanie. Weźmy książkę, nie zwracając uwagi na to, co się dzieje. Ja jakaś nędzna o księżniczkach, wróżkach i nie wiadomo jakim jeszcze paskudztwie. Kto by chciał czytać o czymś takim, zwłaszcza będąc tą pewnie jakąś, nie wiem, 6-7-latką. O cholera. Co to ma być? Kogo ona widziała właśnie? Aidan może coś zrobić? O, coś jest tutaj. Nie wiem, co to. Jakaś znajdźka?
Bonusik. Dobra, a tutaj coś jest fajnego? No raczej nie. Fajnie znaleźć znajdźkę, która no nie wiem jaki ma sens.
Haha, znalazłaś ją. No to teraz możemy sobie razem poczytać bajeczki.
Wreszcie. Znowu je widzi.
Jodie? Wszystko w porządku?
Obstawiam, że to mogą być jakieś
Pobladłaś.
Słuchaj, ona wygląda na kompletnie padniętą. Nathan, połóżmy ją spać.
osoby z życia Nathana właśnie. I co, położą ją spać bez bajek, tak?
Tak? Tak, chwila. Nathan, do ciebie.
Obiecanych. No człowieku, no, a ona co, sama sobie mam czytać bajki, tak?
Nathan Dawkins.
Serio. Jak zwykle.
Nathan?
Co jest?
Coś się stało?
Kurwa, miałam rację. Pewnie jego żona i córka, które...
Moja żona. Razem z córką wracały od mojej mamy.
O kurwa.
Samochód. Pijany kierowca. Nadjechał z przeciwka. Nie żyją.
Jodie, położymy cię do łóżka. Nathan, zostań tu. Zaraz wracam. Chodź, Jodie.
Ta, traktujcie ją, jakby nie rozumiała, co się stało, a tak naprawdę rozumie o wiele więcej i mało tego. Ona je widziała. Czyli obstawiam, że w kolejnych latach on się naprawdę szczerze mógł do Jodie przywiązać, bo może traktował ją na przykład, wiecie, spełniła w jego życiu jakieś no, lukę, pustkę, tak, po jego rodzinie, aczkolwiek no, zawsze byłaby tylko Jodie.
Jamal Sheikh Sharif. Naprawdę bardzo niebezpieczny watażka.
O cholera.
Dowodzi wieloma bojówkami, które kontrolują kluczowe dzielnice tego miasta. Blokują naszą pomoc humanitarną. Musisz znaleźć Jamala i zabić go.
No i od sielankowych jakichś misji mamy coś takiego nagle, można się było spodziewać.
Przemieszcza się dwa razy dziennie. Ostatni raz widziano go w hotelu Zenaki, to tutaj. Pewnie już go tam nie ma, ale to jest dobry punkt wyjścia.
Ale właśnie, poszukamy.
Działasz w pojedynkę.
No, z Aidanem.
Unikasz potyczek z wrogiem, zero wsparcia. Eliminujesz cel, aktywujesz lokalizator i czekasz, aż cię ewakuujemy.
Super.
Musisz z tym wszystkim zdążyć przed świtem.
No nie, czyli to będzie na czas.
Ostatniego schwytanego Amerykanina ciągnęli jeepem przez miasto. Na jakimś kutrze znaleźli jego głowę i nogę.
Dobra, rozumiem, nie dać się złapać, okej.
Kiepska sprawa.
Wrócę, zanim połapią się, co się stało.
Uważaj na siebie, Jodie. Martwię się o ciebie.
Nie, ty jeden. O, taka opcja.
Mamy jeszcze trochę czasu, prawda?
Pewnie nie. A może? Wow. <laughs> Chociaż trochę uśmiechu w jej życiu, co? O, pełnia księżyca. Zauważyliście, że w grach przy takich wydarzeniach często są właśnie pełnie księżyca?
Powodzenia, Jodie!
One dodają cudnego klimatu, ale są jakieś takie nachalnie pchane czasem. No dobra. Takiej misji trochę się nie spodziewałam, jeśli mam być szczera. O, scena prawie jak z szeregowca Ryana, którego to te sceny na plaży swoją drogą były nakręcone na podstawie prawdziwego reportażu, fotoreportażu znaczy się.
Unikasz potyczek z wrogiem, zero wsparcia.
Sprawdź, czy nie ma tu żołnierzy.
Są jacyś. Dobra, mogę się zbliżyć do nich jako Aidan? Tak? Są. Dobra, coś takiego. Okej. Mogę znowu Aidanem sprawdzać, jak to wygląda. Mogę mu coś zrobić. Nie bardzo. A wcześniej jeden z nich był no, jakby to powiedzieć.
Dokąd mam biec? Tam? Super. I co teraz? Tam? O rany, rany, rany. Dobra, Aidan. Tutaj. No, co jest? Cholera. Nie udało mi się po cichu, ale to nic. Dobra, jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Cholera. Było kiepsko, ale dobra, udało mi się. Co prawda nie tak, jakbym sobie tego życzyła, ale dobra. Ruszaj, Jodie, po cichutku. Przeraża mnie to miejsce. Tu. I teraz tak, Aidan. O. Mogę mu coś zrobić. Świetnie. No. Okej. Czyli jesteśmy bezpieczni, możemy ruszać. Oj, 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 żeby tu nie zlecieć. O, cholera. 4, 4, 4. Ojejku. Jodie, nie zdaro. I co ja mam teraz zrobić? Aha, dobra, aidan nasz jej musi trochę pomóc. No, wiem, miało być po cichu, nie wyszło.
Ostatni raz widziano go w hotelu Zenaki, to tutaj.
Może coś znajdziesz.
Dobrze by było. Dobra, tam. Jest i hotel.
Super. Teraz chodźmy.
Tylko zaraz. Co to jest? To kolejne coś do odblokowania? To ja tym na pewno nie pogardzę. Tylko tak. Tu jest całkiem sporo przyjemniaczków. I trzeba będzie... O cholera. Chyba mnie na szczęście nie widzieli. Spróbujemy jakoś tu może przebiec. Dobra, tam. Tak. I co, czołgając się jakoś. O rany.
O nie, idzie gdzieś coś sprawdzać.
المهم هو أن نكون مع الجانب الصحيح عندما تنتهي قتالات
To tak, Jodie, schowaj mi się.
هل نحن موجودين في الجانب الصحيح؟
I pytanie, czy ja mogę któremuś z nich coś zrobić. Wow. Ale oni tutaj, kuźwa,
لا نريد الذهاب إلى هناك.
zrobili już wiele złego.
سيكون إسرائيل.
Dobra. Aidan, czy ty możesz coś temu zrobić? Ewentualnie, czy Jodie może go uciszyć? O, proszę, może. Super. A teraz? Dokąd? Tam? Tu? O nie, o nie. Mam nadzieję, że...
أنت من مؤيد الزمالك.
Dobra, mogę
أعترف، الجميع يعلم بذلك.
go opętać albo coś.
يا كذاب، لقد رأيتك بنفسك.
No. Aidan, możesz coś zrobić?
أنت ميؤوس منك.
No.
عارا سنكون سعداء للتخلص منكم.
Nie wiem, o co chodzi tak naprawdę. Chyba już nie mogę. Za późno. Brawo ja! No po prostu pięknie. Szybko, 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 Jodie.
الجميع.
Wow. O, Aidan, zobacz, możesz coś chyba zrobić. No, weź go opętaj. Opętałeś? No, znowu nie. Dobra, w takim razie biegniemy. I jeszcze tam. Super.
أحيانا أنا لا أتذكر حتى لماذا كنت أقاتل.
O rany.
هل نحن موجودين في الجانب؟
Mam czekać, aż oni sobie...
Hotel Zenaki.
I co teraz? Tam? Chyba udało mi się w miarę niepostrzeżoną przedostać. Przynajmniej trochę tutaj. No i właśnie, pytanie, co ja niby mam zrobić. Aidanem jakoś mi kompletnie nie idzie tutaj działanie.
Nie wiem, czy dobrze jakoś tu biegnę. Chyba nie. Nie wiem. Tu? Nie. Powinnam chyba do hotelu się jakoś dostać. Ale nie bardzo wiem, jak ja mam to zrobić. Tędy wejść? Ojej, ktoś tam stoi. Aidan, ogarnij sytuację. Nie no, wygląda, że tu nikogo na górze nie ma.
Nie ma ich.
Czyli? Może mogę coś, nie wiem, tutaj się rozejrzeć, znaleźć. Mogę wspomnienia jakoś z tego chyba wyciągnąć. Pytanie, jak i w ogóle... Tak? Troszeczkę wyżej. O tak? Zadziała?
علينا أن نصل إلى المعسكر الرئيسي للحصول على التعزيزات.
Jamal. Był tu.
Tyle to wiemy. Tu jakaś koszulka. I znowu wspomnienie. A, dobra, to powinno być do zrobienia, tak czuję. Tam jeszcze jest jakaś jedna rzecz z tyłu. Ktoś się wykrwawiał.
Zniszczona katedra. Są niedaleko katedry. Jedna jest niedaleko.
To i zaraz tam się udamy.
Łatwo ją znaleźć.
Tylko zaraz, tu jeszcze coś widziałam chyba. No właśnie, albo mi się wydawało. Nie, nie wydawało mi się. I tam jeszcze jedna rzecz, czyli możliwie jak najwięcej spróbujemy się z tego dowiedzieć.
لا يمكننا البقاء هنا، من المحتمل لا يمكننا البقاء هنا. هل تفهم؟
A, dobra, to za dużo może i nam nie powiedziało, ale no właśnie.
Spędzili tu noc. 10 osób.
Dobrze jest mieć ogląd sytuacji. A to... Aż strach patrzeć. Dobra, w ten sposób. Tak, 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 ciągniemy.
استمر بالتقدم.
أبقوا رؤوسكم إلى الأسفل. هيا اتبعوني.
Dobra, czyli rozumiem, że kolejnym naszym zadaniem będzie dostanie się do tej katedry. O dobra, tutaj mogą podejść. To nie będzie łatwe na pewno. O nie, stoi tu jakiś facet i nie wiem, czy ja mogę go zabić, czy mogę to zrobić Aidanem. Wow, dużo ich tu jest. Drabina. Nie, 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 nie. To nie jest chyba zbyt dobry pomysł go przyatakować w momencie, gdy właśnie tam jest mnóstwo tych innych. Dobra, postaram się jak najciszej to jakoś przejść. Może mi się uda. Tu. O cholera, nie uda mi się po cichu. Dobra, spróbuję tego zabić. Może się da? Okej, jest. Cichutko, cichutko. I po sprawie, dobra. Ciekawe, czy jeszcze jako Aidan mogą na przykład tamtych zabić, by oni mi tu... Nie. Bo oni mi tu ani trochę życia nie utrudniali. Wow, kolejni jacyś. Dobra, będziemy się tu ukrywać. O cholera. Dobra, mogę tu zejść. O kuźwa, się wystraszyłam. Tam jest kolejny. Czy ja go dam radę zabić? Tak. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Dobra, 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 dobra. Teraz tak. A jak sprawy się tu mają? Czyżby okej? Tędy. Tam jest ich sporo. A czy ja przejdę tu jakoś? Tędy może? Nie wiem, dziwnie to wygląda. Tu? Dobra, czy to jest moment, w którym wchodzi Aidan? Dobra, powiedzmy, że tym odwrócimy uwagę.
Dobra, tutaj. Jodie, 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 leć, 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 dziewczyno.
هذا غريب.
وأنت؟
Wow.
صحيح جبناء.
Dobra, czy mogę coś zadziałać?
لا توجد كلمة أفضل غير كلمة.
O, mogę. Świetnie, ha, ha, ha. I tym samym jednego w fajny sposób zabiłam. I co? Dokąd ja mam teraz lecieć? Tam już przeciwników chyba nie ma. Co ja mam? Chyba nie tu. W drugą stronę mam jakoś przebiec? Ej, no Jodie, zablokowałaś mi się na nim. Gdzie ja mam biec? Co jest? O cholera. Super. Dobra, mogę...
أقسم أنني لم أفعل أي شيء.
O, mogę coś zrobić. Świetnie, co ja zrobiłam? Ha, w ten sposób, a to mi się jeszcze bardziej podoba. Takie tam malutkie zamieszanie. Dobra, czyli tak. Mamy tutaj. Tam chyba nikogo nie ma. Tu. Okej, coraz bliżej tej katedry. Tu. Zaraz, zaraz, zaraz. Oni wyglądają groźnie, ale nie wygląda mi na to, bym ja mogła coś z nimi zrobić.
Ta katedra. Widziałam ją chyba w swojej wizji.
Chyba tak. I teraz pytanie, czy... O, pojechali na szczęście.
Byli tu.
Super. Mamy też zapis, więc w zasadzie chyba mogłabym i odcinek zaraz skończyć. Ale jeszcze zobaczmy sobie wspomnienie. O rany, to co lubią najbardziej, czyli kierowanie tymi wrednymi kulkami, co? No ale dobra, do zrobienia, do zrobienia, jak to powtarzam, takie rzeczy.
ليس من حق القوى الأجنبية أن تقرر بشأن مستقبلنا، ولكن ذلك من حق شعب بلادنا.
Jakieś przemówienie, które w sumie niewiele mi mówi. Ale co tam? O, tutaj coś? Nie. Może coś dla Aidana? No, raczej nie.
Dobra, a w tym pokoju mamy coś ciekawego? Też wspomnienia. W ogóle to jest ciekawie zrobione, że mamy wspomnienia tak jakby przedmiotów, a raczej może nawet nie tyle przedmiotów, co związanych z nimi wydarzeń. Mhm. Dobra, o, tu coś jeszcze. Dobra, jeszcze to sobie zobaczymy. I tym. Tak, tak, tak. Oj, ucieka mi paseczek.
أخبر الرجال أننا سوف نتراجع إلى مخبأ الشباب.
Dobra, więc widzicie, jak to się wszystko działo. Nie ma co przeciągać w takim razie. Na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć.